W dniu dwudziestego szóstego maja w salonie ślubnym Susan Blanche w Warszawie, należącym do ogólnopolskiej sieci salonów Lisa Ferrera, miało miejsce niezwykłe wydarzenie. Każda panna młoda, posiadająca już suknię ślubną bądź jeszcze jej poszukująca, mogła wziąć udział we wspaniałym wydarzeniu połączonym z możliwością zdobycia atrakcyjnych nagród. Wystarczyło tylko przymierzyć specjalnie na tę okazję sprowadzony z Mediolanu jedyny egzemplarz sukni ślubnej Cosmobella siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt dwa. Dodatkową atrakcją tego dnia było przygotowanie makijażu próbnego przez konsultantki Mary Kay. Patronat medialny nad wydarzeniem sprawował portal ślubny w w w kropka fajne wesele kropka p l. Suknia Cosmobella o numerze siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt dwa to klasyczna elegancja w królewskim stylu. Gorset wykonany jest z bogato zdobionej koronki, która dodaje kobiecego wdzięku. Na szczególną uwagę zasługują rękawki, które podkreślają linię ramion oraz dekolt w karo subtelnie eksponujący biust. Spódnica natomiast wykonana jest z satynowej organzy, która sprawia, że suknia jest zwiewna i lekka, tak abyś czuła się niezwykle komfortowo. Salony ślubne Lisa Ferrera, bo szczęście zaczyna się u nas. w w w kropka lisa ferrera kropka p l.